Generała Jędrzejowskiego. Stąd generał odjechał później do Tłuszcza. Wojska polskie cofały się z linii rzeki Bug, aby przyjąć obronę koło Liwca. szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego został podpisany rozkaz do przegrupowania się. Wojsko polskie miało wycofać się na linię rzeki Wisła. W ramach tego rozkazu wszystkie wojska, które były nad Liwcem i nad Bugiem, miały właśnie się tam cofnąć. W tych ostatnich dniach wolności, w szczególności po dwudziestego czwartego lipca, kiedy premierem rządu został Wincenty Witos, chłop, skierował on apel do chłopów, aby po żniwach zgłaszali się do wojska i wstępowali do armii ochotniczej. Teraz mamy możliwość zobaczenia, jak drużyna strażacka wstępuje do armii ochotniczej. Jest szkolenie z bronią. Po małej demonstracji, co, jak załadować pistolet, strażacy otrzymują karabin. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku harcerze z Warszawy taką broń otrzymali dzień przed bitwą. Zdarzało się, że idąc na pole bitwy, wówczas dopiero zapoznawali się z budową pistoletu. Oddziały ochotnicze niewprawione w walce były wycofywane na przedmoście. Natomiast czynną obroną zajęli się frontowi żołnierze. Żołnierze dwudziestej pierwszej Dywizji Strzeleckiej wchodzą do Łochowa.
Stay, stay! Не надо!
Ranny polski oficer i sanitariuszka. Zazwyczaj w takich sytuacjach bolszewicy nie mieli litości. Polskich oficerów torturowali, następnie rozstrzeliwali. Najbliżej nas taki pomnik rozstrzelanych żołnierzy polskich jest w Wyszkowie nad Bugiem. Pojmanie polskiego oficera było doskonałą zdobyczą dla Sowietów, ponieważ nie mieli oni rozpoznania w siłach polskich, nie wiedzieli, gdzie Polacy się wycofują, w związku z powyższym zawsze starali się od takiego wziętego do niewoli dowiedzieć się jak najwięcej. Żołnierze polscy przechodzili przeszkolenia, aby tak informować bolszewików i tak ich mylić, aby bolszewicy nie wiedzieli, gdzie znajduje się wojsko polskie. Bolszewicy natomiast, jak wchodzili do danej wsi, zazwyczaj brali sołtysa i kazali mu pokazywać drogę najbliższą do Warszawy. Bywały przypadki, że taki sołtys w lesie próbował tak zakręcić bolszewikami i w ciemnościach albo w czasie ich nieuwagi uciec. Wtedy bolszewicy, nie wiedząc, gdzie mają iść, wycofywali się i nie wiedzieli, co mają dalej robić. Bolszewicy mieli na sztandarach wypisaną wolność i zawsze w tych miejscach, do których weszli, propagowali rewolucję światową.
My! My, bolszewicy!
Do Warszawy. Stolica wydawała się blisko. piętnaście kilometrów Osów, piętnaście kilometrów Wólka Radzymińska. Wydawało im się, że jeszcze jeden dzień marszu, jeszcze jeden dzień.
Bolszewicy próbowali się bronić, ale niestety musieli uciekać na Białystok, salwować się ucieczką, aby ochronić własne życie. Czternasta Dywizja z Łochowa skierowała się na Brok. W ślad za nią szła piętnasta Dywizja. Także wojska wielkopolskie szybkim atakiem spod Dęblina przez Mińsk Mazowiecki, Łochów, Brok, Ostrów Mazowiecką kontynuowały natarcie w kierunku granicy Prus Wschodnich. Teraz Państwo widzicie elementy ataku, czyli trzymanie linii, strzelanie w kierunku wroga poszczególnymi strzałami, aby zaoszczędzić amunicję. Wiemy, że amunicji było mało i tylko dzięki węgierskiej pomocy mieliśmy czym strzelać. Polska kontrofensywna wyprowadzona spod Wieprza, z Nadwieprza spowodowała, że do niewoli polskiej dostało się około pięćdziesięciu tysięcy żołnierzy. Ustalali oni kolejną marszrutę w pogoni za bolszewikami.
I była bitwa pod Niemnem. Tu do Łochowa przyjeżdżają okoliczni właściciele ziemscy, aby przywitać sztab i podziękować im, żołnierzowi polskiemu, za wyzwolenie. Nie udało się służbie folwarcznej i zbolszewizowanej mieszkańcom wsi podzielić majątki i rozparcelować je między bolszewików. W pobliskim Kamieńczyku miał miejsce sąd doraźny. Tam został osądzony Rewkom z Wyszkowa. Kary były surowe, ale sprawiedliwe. Natomiast z pól bitewnych zbierano poległych oraz rannych. Linia kolejowa Białystok-Warszawa posłużyła do przewożenia ciał poległych żołnierzy do Warszawy, a tam urządzano im pochówek na cmentarzu powązkowskim.
My dostarczamy. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Tuż przy sztabach były także szpitale polowe. Zapewniały one opiekę nad rannymi, a włościanie i armii do niego dochodził. Przy marszałku był sztab ścisły, na czele z pułkownikiem Kutrzebą. Także Piłsudski miał bardzo szybkie informacje dotyczące położenia na polu bitwy. Generał Skierski, który był dowódcą czwartej Armii, wiedział, że ma w sposób szybki iść w stronę północy, aby tam rozgromić bolszewików, którzy byli w odwrocie od Warszawy.